Cześć kochani, dzień dobry, witam się z Wami bardzo serdecznie. Na początku chciałbym Wam pokazać Hoję Kerry, która stoi w łazience na zachodnim oknie, ale w tym sensie, że zasłonięte jest okno takimi jakby zasłonkami. I zobaczcie, ładnie pachnie, zakwitła. Stoi w lechuzie. Pachnie ładnie. Stoi w lechuzie, stoi w glinianej doniczce, tak jak można sobie pomyśleć, woda, wiecie, przepływa, przelewa się przez to. Podlewana jest w ogóle bardzo rzadko, nie nawożę jej też absolutnie i mimo tego zdecydowała się, słuchajcie, zakwitnąć. Pamiętajcie, hoi należy rozpieszczać, bo będzie szła, słuchajcie, w zielone, a nie w kolorowe. Dobra, ja to odstawiam. To jest jedna z kilku hoi. Mam nadzieję, że mi ta puła nie padnie. To jest jedna z kilku hoi, które kwitną, a kwitnie ich naprawdę coraz to więcej. Nie, gdzieś to może teraz to zaczepię na chwilę, żeby mi kot nie zrzucił. O, w ten sposób może. Ja tutaj ją gdzieś postawię, wiecie, żeby ona sobie tutaj fajnie się pięła z tymi innymi. Tu się w ogóle taki zrobił pierdolnik w tych hojach. Wszystkie rosną jak chcą. Niech robią sobie co chcą. Dzisiaj sadzimy, pokażę Wam, które hoje zakupiłem ostatnio i będziemy sobie rozmawiali, sadzili, przesadzali. Kupiłem raz, dwa, trzy, cztery hoje. Cztery czy pięć? Pięć chyba. Tutaj mamy pierwszą. Ja na razie tutaj na bok odstawię, bo już ja wiem, że kot tutaj już spaceruje. Tutaj mamy kolejną hoję. <gasps> Wiecie wy co? Tu mi kwiatek odpadł od jednej hoi. Tutaj jest następna hoja. Tutaj kolejna. I tutaj moje szczęście, zobaczcie. Hoja inflata. Ja wrzuciłem na shorta właśnie jak otwierałem. Poczekaj tutaj, hej! Jak otwierałem tą hoję, no bo nie spodziewałem się, słuchajcie, że ona ma takie kwiaty już tutaj, zobaczcie. Coś pięknego, coś wielkiego. Pachnie tak jakby lekko cytrynowo. Tutaj ma piękny, długi pęd. Mam nadzieję, że uda mi się ją tutaj nie że rozmnożyć, ale że będzie tutaj, słuchajcie, sobie świetnie rosła. No i dzisiaj wykorzystam od Izy właśnie te podporki do kwiatów. Podpórki, nie podporki. No i jeden kwiat mi tutaj spadł, zobaczcie.
Jeden kwiatek mi spadł, oberwał się. No niestety. Trudno. To jest Hoja inflata. Ja ją zamówiłem na eBayu. Kosztowała mi się chyba, wydaje, 79 euro czy 75 euro. I ona przyjechała do mnie, słuchajcie, z Włoch. Ja od tego sprzedawcy z Włoch kupiłem właśnie tą moją hoję Sparadoides i tą właśnie jeszcze jedną z takimi tymi cienkimi listkami. No bo tutaj w Niemczech to jest takie wszystko przebrane. Ja miałem jedną, słuchajcie, fajną hoję, patela. Miałem już, kupiłem i sprzedawca wysłał mi wiadomość, że niestety przeliczył się i tej hoi nie ma na stanie. I musiał po prostu, wiecie, musiał on po prostu anulować zamówienie. Tutaj mam mój standardowy bigos. Doniczki są brudne. Nie będę tutaj cudował. Nie ma, wiecie, żadnych takich tutaj jakichś pasożytów takich, które mogłyby zagrażać zdrowiu moich hoi, moich roślin. Tak więc będę po prostu sadził wtedy takie brudne doniczki. A co? Nie cudujmy. A to jest po hoi Gigas. No wiecie co, jakby tak Hoja Gigas. Ruby, nie zwalaj mi tego tutaj nic. Hoja Gigas i Hoja Lauterbachi, jakby one zakwitły, to normalnie byłby szok. I teraz nie wiem, czy widać, mam nadzieję, że jest widać. Zobaczcie, tutaj jest Hoja Lauterbachi i ona wypuściła taki długi pęd. Teraz wypuściła znowu drugi, widzę. A, dobra, no coś się tutaj zawinąć, no to się zawinie. Drugi i trzeci. Patrzcie. Widzicie, to jest po tym cięciu, co ja ciąłem właśnie dziewczynom te hoje. I ona teraz z jednego zrobiła trzy pędy. I tutaj mało światła, nie wypuszczała w ogóle żadnych liści. A tutaj zobaczcie, że ma już więcej światła i ona już jest naprawdę pod lampą 10 cm. Zaczęła, słuchajcie, puszczać znowu liście. I ja widzę, ja nie wiem, co to jest. Czy to są może pędy kwiatowe? Bo to są liście i wychodzą takie jakby rozgałęzienia. Raz, dwa, trzy.
I tu też, to są może kwiaty, bo tego tutaj w ogóle nie było. Nie ma tego w ogóle nigdzie. To tak może być, że ona wreszcie będzie chciała kwitnąć. Lauterbachi niestety żadnych pędów kwiatowych do tej pory jeszcze nie wypuściła, ale rośnie znakomicie. Ona już ma, mi się wydaje, ze 4 metry. Australis to w ogóle jest wariat. I ta jest też świetna. To są na razie, to są hoje, które są plus jeszcze Caudata, Kalimantan. To są moje naprawdę ulubione hoje. I jak tutaj będą kwiaty, to będzie naprawdę szał, słuchajcie, pał. Dobra, bierzemy się tutaj, słuchajcie, za tą moją hoję inflatę. Ja dam jej większą doniczkę z tego względu, żeby tutaj właśnie to się, słuchajcie, trzymało w środku. I myślę o tym, żeby dosypać tutaj troszeczkę może substratu lechuzy, wiecie? Żeby to takie było bardziej stabilniejsze. I przy okazji, żeby na początek ta hoja miała nawóz. O! Długo już nie nagrywałem zielonego okna. Mam nadzieję, że to się zmieni. Mam nadzieję, że to się zmieni wkrótce. Wiecie, teraz jest sezon, jest lato. Czas pracy się również wydłuża. Jak ja tutaj przychodzę o wpół do 11 wieczorem, to już mi się też nie chce w sumie nagrywać. Niekiedy 11 albo i później. No, chciałbym Wam pokazać znowu, jak to wszystko wygląda. Słuchajcie, zbudowałem również do końca tą półkę na moje hupercje. Chciałbym się pochwalić, jak to wygląda. Zobaczymy, czy teraz to pasuje. No i może będzie nawet stabilnie, fajnie stało. No wiadomo, że teraz trzeba też podlewać ogródek. Roboty jest w bród. Ale mówię, do tego jeszcze samo to, że praca wymaga ode mnie również dużo czasu. I wiecie, na przykład jak teraz w poniedziałek, ja musiałem też w poniedziałek w południe pomóc 2 godziny od 12 do 2. W środę musiałem pomóc, w środę w ogóle już była tragedia. Bardzo było dużo ludzi u nas. I musiałem pomóc, zostawić wszystko i pomóc. No i co zrobić? I gdzie jeszcze film? Do tego oczywiście również przecież moje papugi, moje dzieci też mnie potrzebują i staram się również i dla nich czas wygospodarować.
Wiadomo, przebywamy razem rano. Tak tutaj jakoś żeś to dziwnie posadził, no. Przebywamy raz rano. Ja wiecie, wstaję o 7:30, pijemy razem kawę i tak jest o 9:30. Zamykam znowu do klatki, żeby potem znowu przyjść i znowu je, wiecie, otworzyć, żeby poskakały, polatały. No to wyjdziemy na dwór. Ja już nie mówię, że ja w ogóle absolutnie nigdzie nie jeżdżę na <laughs> jakieś zakupy, bo coś, bo mi szkoda jest tego czasu, który mogę właśnie dla moich wariatów przeznaczyć. No i to też, wiecie, do Kornelki chodzimy i do George'a tam z tyłu. Z nimi też siedzimy trochę w klatce. No i zaraz potem jest znowu godzina 5. Mi się wydaje, że ja tutaj wszystko poobrywałem. No dobra, najwyżej. Najwyżej. Trudno się mówi. Widzicie, tak sobie będzie stało. Oczywiście ja to wsadzę w moją puszkę. Te puszki teraz fajnego takiego nabierają, wiecie co, wyrazu, bo one zaczynają powoli rdzewieć. I fajnie to wygląda, jak tak z zewnątrz one rdzewieją. Mi się podoba. A jak się komuś nie podoba, to niech się nie patrzy. Prawda? W ogóle ja to jestem przerażony, wiecie, tym, co się dzieje teraz z tymi filmikami z ogrodu i z tym napływem subskrypcji. I w ogóle czas wyświetleń, wszystko to jest normalnie taka jazda bez trzymanki. Dostałem w sumie dzisiaj też nową paczkę do otwarcia z roślinami ogrodowymi. Tamte oczywiście zareklamowałem, dostałem dzisiaj odpowiedź wczoraj, żeby, ale sucho, żeby zrobić zdjęcia, powysyłać te zdjęcia. Poczekajcie, teraz zajmiemy się może tą jedną, drugą hoją, którą to wsadzić? A tą. To jest, słuchajcie, hoja. To jest hoja. A miałem sobie w sumie wziąć telefon i sobie patrzeć na telefon, co to jest za hoja. Poczekajcie sekundę. Pazjaj pisze paz i ae. Pazje? Hoja pazje. I ja tutaj widzę, że ona ma już chyba szypułki kwiatowe gdzieś. Coś tu widziałem przed chwilą, a tutaj. Patrzcie, tutaj mi się wydaje, że są szypułki.
Tu też coś wychodzi. I ona jest tutaj w lechuzie, ale ja to się oczywiście ją przesadzę z tej lechuzy. Przesadzę z tej lechuzy i zasadzę ją właśnie do normalnej doniczki. I ją postawię oczywiście również w puszce. Niech sobie fajnie rośnie. Ale tutaj właśnie nie wiem teraz, czy dać jej na razie jeszcze patyczek jakiś, czy może taką drabinkę znowu bambusową, czy to nie będzie dla niej za duże po prostu, wiecie, na początek. Dobra, na razie to zdam jej. Mam nadzieję, że mi się to nie przewróci. Troszeczkę może niżej. Anthurium crystallinum z Ecuagenera ma, słuchajcie, nasiona. Dojrzewa powoli. Teraz się zrobiło już takie bardzo fioletowe. To takie kosmiczne to wygląda, naprawdę. Nawet nie wiem, nie pamiętam nawet, słuchajcie, z czym ja to zapyliłem. Czy to się zapyliło samo, czy ja tam gdzieś czymś tam, wiecie, nie mam pojęcia. No okaże się kiedyś tam w praniu, czy ono same właśnie, czy może mi, no nie ma tutaj tych ziemiórek, może jakieś inne cudo zapyliło? No nie mam pojęcia, nie, naprawdę nie potrafię sobie przypomnieć, bo to wiecie co, anturia to one tutaj kwitną nagminnie, jak nie jedno to drugie. Ja tam kilka razy próbowałem już zapylać, ale mi się nie udało. No i nie wiem teraz właśnie, czy to jeszcze było jedno z tych, które tam masowałem, czy nie. O, zobaczcie. Hoja Pazie. Pazjaje czy Pazje posadzona. I następna hoja to jest Hoja Teddy Bear, to już wiem, bo to jakoś mi się tak tutaj... To jest Hoja Teddy Bear Red Corona. Ona kosztowała 20 euro. Ona kosztowała 20 euro Hoja. I tutaj widzę, że ona ma taki naprawdę mocno ten kołeczek taki skołkowany. I obawiam się, że może z tego nic nie być, bo hoje właśnie lubią często tak kołkować. Czekaj.
Jutro jest znowu też będzie taki nieciekawy dzień dla mnie. Niedziela to już w ogóle. Mam nadzieję, że w poniedziałek będę mógł sobie wreszcie zająć się swoimi rzeczami, takimi, które wiecie, mam do ogarnięcia co poniedziałek, co środę. I tak w międzyczasie. O, okej, ty jesteś tutaj już, jesteś tutaj ukorzeniona. Mam nadzieję, że coś z tego będzie. Takiej też nie chcę jej wielkiej może donicy dawać na początek i dam jej ten kubek. I tutaj zmieszamy właśnie. Damy tutaj tą mieszankę. Damy tutaj tą mieszankę i niech sobie dalej rośnie i zobaczymy, co z tego będzie. O. Hoja Teddy bear. Przydałoby się teraz oczywiście dodać te etykietki. Nawet dostałem od Eweliny z kanału Ewelina i jej dżungla takie etykietki, ale na razie to zostawię na chwilę. Tutaj mamy hoję. To jest hoja. A, okej, to jest hoja znowu inflata, no, czyli kupiłem dwa razy. No ta ma tutaj piękne korzenie. I to jest ta właśnie kwitnąca, to jest ta inflata. Ale wiecie co, jak tak oglądam te liście, to są troszeczkę inne. Bo tutaj te nerwy są takie bardziej wyraźniejsze, a tutaj nie. Jakąś małą doniczkę. Albo kubek może na początek, nie? By się przydał. Mam tutaj, o zobaczcie, kubeczek po jakimś anturium. I sobie tutaj zasadzę na początek tak, żeby ta roślina się, wiecie, żeby zaczęła rosnąć, a potem będzie można przesadzić. Na początek będzie miała również tutaj nawóz, bo to lechuza jest z nawozem wystarczającym na pół roku. To start taki ma zagwarantowany i o. No i słuchajcie, raz, dwa, trzy, cztery. Ostatnia hoja. Ostatnia hoja to jest hoja patella. Patella. I oglądając to zdjęcie na eBayu, ja myślałem, że to będzie większa w sumie roślina. No bo te kwiaty, które ona tutaj tworzy, to są naprawdę bardzo ładne. I ona ma tutaj raz, dwa, trzy, Takie jakby pędy kwiatowe, zobaczcie. Nie wiem, czy ona już kwitła, czy nie. Tutaj będzie jeden, tutaj będzie drugi i tutaj będzie trzeci. I teraz tak myślę, czy to się opłaca znowu w taką wielką doniczę sadzić. Dlatego muszę jeszcze jedną doniczę przynieść. Doniczę po anturium. I oczywiście tutaj nasypiemy tego cuda. Teraz to tutaj. I jakiś patyczek by mi się tutaj przydał, żeby to przywiązać. Szkoda właśnie, że ta hoja apoda. Ja właśnie zamówiłem, ja chciałem kupić tą hoję apodę i niestety sprzedawca już po zapłacaniu, po wszystkim na drugi dzień napisał wiadomość, że tej hoi niestety i nie ma. I ja nie wiem, jak to się stało, że to jeszcze było online, czy w ogóle i no ale co z tego, ja tej hoi po prostu nie mam, nie? Szkoda. Szukam dalej, mam nadzieję, że dziś może znajdę. I teraz będę musiał tutaj dać jakiś patyczek czy coś. O, patrzcie. Zabierzemy temu storczykowi patyczek. Zabierzemy storczykowi patyczek i tutaj się ją fajnie przywiąże. O. Ja oczywiście za chwilę zaraz podleję wszystko. Podlam. Ojej. I Was teraz zapraszam tutaj do oglądania <clears throat> hoi, które kwitną, które mają pąki, które będą przekwitywały. Zapraszam Was na dalszą część filmu. Widzicie? To jest ta hoja. Nie wiem, jak się ona nazywa. I ona ma tutaj, zobaczcie, pędy kwiatowe. No i ma również, ja gdzieś tu widziałem, gdzieś tu jeszcze miała. Gdzie to tutaj jest? Poczekajcie. A tutaj coś jej rośnie, widzicie? Kolejny pęd. Tutaj kwitło ostatnio, ta kwitła, ale on takie ma jakby zielonkawe, małe kwiatuszki. Czekajcie, może coś się tutaj gdzieś jeszcze da znaleźć. Nie. Ta kaudata jeszcze mi nie kwitła nigdy. Ona była również w puszce, ale potem jak ona tak lekko chlapła, słuchajcie, wyciągnąłem z tej puszki, bo okazało się, że ona miała za mokro. I teraz sobie stoi po prostu o, w ten sposób, żeby miała jakiś tam przepływ powietrza przez korzenie. Jedna z moich ulubionych hoi. Hoja caudata. No i to też to kwitło. To takie ma jakby białe kwiatki.
I też tam, zobaczcie, wszystko tam na górę idzie. Widzicie? O, tam też hoja z jakimiś pędami. No i tutaj musimy zobaczyć, co to jest. Nie wiem, czy będzie to widać. O, widzicie? To tutaj. Czy to będą pędy kwiatowe? Czy to będą kwiatki? A gdzie to jest? O, tutaj. I tutaj. Tutaj nie ma, ale to mogą być pędy kwiatowe. Albo może się po prostu, wiecie co, hoja rozrasta. Dobra, tutaj nie wiem, co to jest, ale to ma również pędy kwiatowe u góry. Gdzieś tutaj widziałem, nie wiem, co to jest za hoja. W sumie tam, gdzie są pędy przy liściach, tutaj nie ma nigdzie. Ta też nie za bardzo, nie chce kwitnąć. Nie wiem, może się niedługo okaże i zakwitnie. Tutaj mamy hoję. To jest coś tam golden, coś tam, coś tam. Zobaczcie, on ma tutaj pędy kwiatowe już. O, widzicie? Będzie kwitła. Hoja Bella kwitnie jak głupia. Tutaj możecie zobaczyć właśnie jeszcze tam, o, na górze, patrzcie, resztki kwiatów, widzicie? Ja wiem, że prześwietla, ale teraz nic nie wykombinuję i patrzcie, ile ma ona w ogóle pąków. A tutaj na górze to zielone będzie kwitło, tylko co to jest? Co to jest za hoja? Poczekajcie. A, to jest ta, o. To jest ta. To jest ta ło. O, to jest ta. Widzicie? To już jest drugi jej pęd kwiatowy, który będzie kwitł. Super. No mówiłem, Bella kwitnie jak szalona. Tutaj jest, to też kwitnie. Patrzcie, tu są kwiatki, tam są kwiatki, wszędzie są kwiatki. Kaudata również kwitnie. Teraz może jakoś tutaj przejdę z innej strony. Widzicie, Insularis kwitnie. No, to znaczy ona jeszcze nie kwitnie, będzie kwitła. Tutaj ma kolejne kwiatki. Insularis. Tutaj nic nie ma, ale takie ma cieniutkie te pędy. To jest Retusa, na razie nie kwitnie. Tutaj patrzcie, coś na różowo też kwitnie przy tym brudnym wiatraku. Tam też kwitła, widzicie? Następna. Kaudata. Świeże kwiaty. Tam na górze też gdzieś były kwiaty. Tam przy... O! Tutaj kaudata będzie kwitła, widzicie?
Tutaj nic. Tutaj nic. Poczekajcie, ale ja gdzieś tu widziałem wczoraj właśnie jakieś pędy kwiatowe. O, tutaj też coś kwitło. I to mi się wydaje, że to jest to. Ale jak to się nazywa, nie mam pojęcia. Tutaj Caudata Big Leaves. O, pęd kwiatowy. Tutaj, jak ona się nazywa? Kalimantan. Widzicie? Patrzcie, jaki wełnowiec. Ona tutaj przekwitła i zrzuciła ostatnio. Zrzuciła ostatnio kwiaty. To, o, tutaj miała jeszcze, patrzcie. Widzicie? Tutaj miała, widzicie? Zobaczcie. I tak cały czas. To tutaj nie kwitnie. Tutaj mamy również kaudatę. I ona też na razie jeszcze nie chce kwitnąć. I ona idzie tutaj. Patrzcie, aż się tutaj zaczepiła. Tutaj mamy, o, na tym brudnym tym też coś kwitnie. A to jest Kalimantan, dobra. Super. Curtisi, ona nie kwitła jeszcze nigdy, ale ona się, zobaczcie, przyczepia się do ściany dziewczyna. Tutaj mamy kaudatę green. No i ta tutaj Curtisi to też ona na okrągło, patrzcie, kwitnie. Na okrągło. Tutaj mamy nie latifolię, Lauterbachi. Kwiatki. No i Wam tutaj pokażę na tym brudnym oknie właśnie, jak sobie poustawiałem sansewerię wczoraj. Na razie nic nie kwitnie. Jeszcze więcej. Niech sobie rosną spokojnie. Na spokojnie. Nie? No bo co? Tutaj mamy, o. No i co? Żegnam się z Wami. Życzę Wam wszystkiego dobrego, zdrówka, pomyślności. Życzę Wam sukcesów z Waszymi roślinami. I widzimy się na kolejnym filmie. Trzymajcie się. O, bym zawalił sobie skrzynkę tutaj z tym substratem. Pa, pa!